Leon Para urodził się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Ślemieniu, później jednak z rodzicami i rodzeństwem przeniósł się do Dębowca, a następnie do Skoczowa. Dla mieszkańców Skoczowa kojarzył się i kojarzyć będzie z cichym fotograficznym kronikarzem lat sześćdziesiątych. To dzięki jego pasji Skoczów i sąsiednie wioski uwiecznione zostały na kilku tysiącach zdjęć.
Prawie sześć tysięcy zdjęć i negatywów.
Pasję fotograficzną Leon Para przejawia już w wojsku. Po jego ukończeniu miłość do zdjęć rozwinęła się na dobre. Jego prace obejmują dwadzieścia lat, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. To przede wszystkim dokumentacja miejsc, ludzi, wydarzeń, które rozgrywały się w gminie Skoczów. Para brał czynny udział w pracach przygotowawczych do obchodów siedemsetlecia Skoczowa. Z tego też właśnie okresu pochodzi wiele zdjęć.
Młodsze pokolenie zupełnie nie, nie wie, jak to kiedyś to życie wyglądało, że Skoczów był spokojnym, malutkim miasteczkiem, gdzie to życie płynęło powoli, a teraz y, nagle się rozbudowało, przybyło dużo mieszkańców, y, przybyło dużo domów. Y, w ogóle Skoczów się zmienił od tego czasu. Ja tego nie pamiętam, bo wtedy mnie na świecie nie było, ale wiem z relacji mojej mamy, że naprawdę Skoczów y, zwiększył swoją objętość, w ogóle się zmienił na, na bardzo duże miasto, że tak powiem. Także ta dokumentacja zrobiona przez pana Leona Parę może nam trochę tak jakby pomóc się przenieść w czasie właśnie w tą odległą historię, która już minęła.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym Towarzystwo Miłośników Skoczowa kupiło od rodziny większość zdjęć. To w celu ich archiwizacji, ale też aby zbiór się nie rozproszył. Obecnie zdjęcia są wykorzystywane w różnych publikacjach.
Ale nie tylko, ponieważ te zdjęcia są wykorzystywane na przykład przy różnorodnych konkursach. No i tak muszę powiedzieć, że to jest druga monograficzna wystawa fotografii Leona Pary. Pierwsze towarzystwo zorganizowało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Więc rzeczywiście od ponad ćwierćwiecza trzeba było czekać na, na drugą wystawę. Myślę, że ona jest dużo pełniejsza, ponieważ obejmuje dwieście siedemdziesiąt osiem zdjęć. W większości są to oryginalne zdjęcia wykonane, wywołane przez pana Leona Parę. I no jest to oczywiście zaledwie cząstka tych, z tych, spośród tych sześciu tysięcy, ale taka dosyć, myślę, reprezentacyjna, reprezentatywna, która pokazuje stary Skoczów sprzed rozbudowy, pokazuje również mieszkańców Skoczowa, pokazuje ważne wydarzenia z historii, przede wszystkim siedemset, obchody siedemsetlecia miasta.
Towarzystwo Miłośników Skoczowa od dłuższego czasu już archiwizuje cyfrowo bogaty materiał, tak by dla przyszłych pokoleń unikalne fotografie pozostały w nienaruszonym stanie. Udało się już zeskanować ponad pięć tysięcy zdjęć.
Ale tak na dobre ta pasja Rozwinęła się u niego dopiero w okresie powojennym.
Ciągle chodziliśmy na spacery, to tam powstawały te zdjęcia, wspomina córka Leona Pary. Często wracaliśmy w te same miejsca, by powtórzyć ujęcia.
Jak zawsze jest wolna, była niedziela, no więc poświęcona była dla rodziny i bardzo się cieszył, jeżeli była pogoda, zabierał nas, mówi, ja wam coś ładnego pokażę. No i zabierał nas za granicę na obrzeża Skoczowa. No i tam dostrzegaliśmy tam jakieś ładne widoki, który potem mówił, że to będzie upiększone, jeżeli wy tam staniecie i tam zrobimy sobie zdjęcie. Było nawet i tak, że mówi, bo ja tam kiedyś podeszłam, taki strumyczek był i napiłam się wody i on mówi, wiesz co, ale to będzie dobre, jak będziesz dzbanka piła. No i już było na następną niedzielę przyniesiony z domu taki dosyć duży dzbanek i tam zrobiliśmy zdjęcie. Więc on już to widział właściwie przed tym, jak to może coś wyglądać ładnie. No i tak nas zmusił do tego, nie zmusił, bo to była właściwie przyjemna wycieczka pobytu z rodzicami. Ale cieszyliśmy się też, że możemy sobie pobiegać, a on znowu widział, jakie zdjęcia zrobić, no i tak nas przyuczał. Także były bardzo częste wędrówki po Skoczowie, dlatego wiemy, gdzie się co budowało, jak się to, jaki ciąg to było, bo to zawsze było na rozpoczęcie, w trakcie budowy i na zakończenie budowy.
Oczywiście trzeba było do sąsiadów do łazienki chodzić.
A tak, bo byliśmy jeszcze mniejsi, no to on już zapowiadał, że robi ciemniej i zamyka, nie? No, a jeżeli już tak kogoś przycisło, no to się pukało do sąsiada i czy możemy skorzystać z toalety.
Historia tego pędzelka to pani włosy?
Nie, to znaczy ojciec kupował różne pędzelki, żeby oczyścić i ten obiektyw i to musiał być bardzo delikatny włos. Nawet tam gdzieś sobie zamówił, ale to z sierści, raczej z ogona konia, ale to też nie pasowało. I od siostry ona miała takie lokate włosy dosyć, i mówi, wiesz, to by się nadawało na pędzel. No i zrobił osobiście, uciął jej włosy, zrobił osobiście. Prostował go może przez lata, a on do tej pory jest wygięty ten jeden lok, ale dobrze się mu tam czyściły te aparaty.
Jak zmieniało się miasto, jacy mieszkańcy utrwaleni zostali na kliszy, słowem Skoczów sprzed pół wieku można oglądać w Muzeum Gustawa Morcinka do sierpnia. Hanna Blokerz-Bacza, portal O X kropka P L.